Weil die Arbeit für richtig hältst.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Międzywojnie, kanał historyczny.
Kim był człowiek, który z bohemy i dekadencji trafił na szczyt najkrwawszego aparatu państwowego? Wybitny poliglota, miłośnik poezji i sztuki, a zarazem mistrz prowokacji i operacji specjalnych. Dlaczego Trocki nazwał go cieniem nieudanego projektu? W tym odcinku poznajemy życie i paradoksy Wiaczesława Mienżyńskiego, od literackich marzeń po laboratoria trucizn. Serdecznie zapraszam na nagranie. Witam serdecznie Państwa w kolejnym materiale na kanale Międzywojnie. Na początku serdecznie polecam, abyście Państwo wspierali nasz kanał poprzez Buy Coffee. Dziękujemy za wszystkie kawy, które Państwo nam postawili. A dzisiaj w odcinku poruszymy sprawę właśnie Wiaczesława Mienżyńskiego i jak może Państwo zauważyli lub nie, jest to osoba, można powiedzieć, że całkowicie zapomniana, a mianowicie jeżeli mówi się o sowieckim systemie represji, no to mamy Dzierżyńskiego, a potem pojawia się nam właśnie Genrich Jagoda. Dzierżyński, pomimo tego, że długo rządził tym aparatem represji, jest, można powiedzieć, że wymazany i jest to też druga postać o pochodzeniu polskim po Dzierżyńskim właśnie w tym systemie bolszewickim. Także postaramy się ze Stanisławem powiedzieć trochę więcej, opowiedzieć historię właśnie tej dość ciekawej z jednej strony postaci, a z drugiej strony niezwykle okrutnej. Także serdecznie Państwa zapraszam i Stanisławie, rozpocznij przesłuchanie.
Tak. No to pierwszy punkt naszego przesłuchania będzie dotyczył oczywiście tradycyjnie tła tego, co dotyczy pochodzenia tej postaci, bo mówimy tu o człowieku, który podobnie jak Dzierżyński no, był poniekąd obcym w Rosji. Więc jak to jego pochodzenie, ale też te dekadenckie zainteresowania literackie, o których wspomniałeś, oraz artystyczne, dziedziczna choroba psychiczna po matce ukształtowały tego bardzo specyficznego człowieka, którego sam Trocki nazwał cieniem nieudanego portretu.
Tak, Wiaczesław Mienżyński, on podobnie zresztą jak wspomniałem wcześniej, Dzierżyński wywodził się ze starego polskiego rodu szlacheckiego i urodził się w Petersburgu, czyli w stolicy imperium w 1874 roku w takiej rodzinie uważanej za jedną z bardziej postępowych i inteligenckich. Mimo to badacz biografii Mienżyńskiego Roman Gul twierdzi, że będąc Polakiem i szlachcicem, był tak naprawdę obcy Rosji. W młodości był człowiekiem chorym. Zresztą wynikało to z tego, że jego matka miała problemy z chorobami psychicznymi, co też wpływało na niego później. Jeżeli chodzi o szkołę, to ukończył prawo z bardzo dobrą oceną.
jednak ciągnęło go w kierunku dekadencji i bohemii. Pisał takie symbolistyczno-erotyczne wiersze i prozę, co tak naprawdę nie pasowało do wizerunku tego twardego rewolucjonisty. I wspomniany Gul opisywał go jako takiego próżniaka i człowieka bohemy, w dodatku bez kręgosłupa. Lew Trocki złośliwie nazwał go cieniem nieudanego portretu, ponieważ Mienżyński nie odnosił sukcesów ani to w literaturze, ani w naukach prawnych. Jego taka patologiczna infantylność i bezinicjatywność wynikała z jego takiej słabej postawy, choroby i też, no, można powiedzieć, że powikłań po matce dziedzicznych, a także też z takich kompleksów pogłębionych nieudanym małżeństwem i zerwaniem też relacji z ojcem. W rezultacie Mienżyński miał też chorobliwe takie pragnienie wyjścia z tej całej nicości, w jakiej był.
No właśnie, bo to jest dość ciekawa historia, w jaki sposób ten kulturalny dżentelmen, esteta, który jednocześnie unikał publicznych wystąpień z powodu jąkania się, unikał tortur, nie znosił egzekucji, jednocześnie skończył jako kierowniczy jednej z najbardziej krwawych aparatów państwowych przez 8 lat.
No tak, Mienżyński był osobą wyjątkowo wykształconą, będąc poliglotą, który znał od 16 do 19 języków, w tym angielski, japoński, turecki i perski. Perskiego nauczył się wyłącznie po to, by móc czytać Omara Khayyama w oryginale. Omar Khayyam jest symbolem człowieka renesansu w świecie islamu. Jest to mistrz nauk ścisłych, filozofii i poeta, którego myśl do dziś też inspiruje zarówno uczonych, jak i też miłośników literatury. I Mienżyński był autorem prozy i wierszy, utrzymywał właśnie kontakty w kręgach tych dekadentów i był człowiekiem miłym i inteligentnym. I mimo to, że na czele GPU, OGPU stał przez 8 lat, czyli w latach 1926-34, dłużej niż jego następcy, i jego sukces w tej roli wynikał paradoksalnie z jego intelektu i takiego estetycznego podejścia do życia, które określano jako takie estetyczne, ale nieetyczne, co tak naprawdę pozwala na wszystko. I Mienżyński był też znany z tego, że unikał osobistego udziału w egzekucjach i torturach, preferując pracę umysłową i chcąc zachować tak naprawdę takie czyste ręce. Jednocześnie też unikał publicznych wystąpień, gdyż jąkał się z powodu zdenerwowania. Jego taki zaawansowany intelekt pozwolił mu udoskonalić metody walki z kontrrewolucją i wprowadzając tak zwany geniusz prowokacji. I jego operacje były tak znakomite w pomyśle i wykonaniu i rezultacie, że porównywano je tak naprawdę do dzieł sztuki.
A jak wytłumaczyć taki może pozorny paradoks w zachowaniu Włodzimierza Lenina, który z jednej strony darzył Mienżyńskiego taką osobistą obojętnością czy wręcz antypatią, pokazał mu nosić ciężki kufer, to zdaniem Sołomona, ignorując jednocześnie jego chorobę, a z drugiej strony ten sam Lenin, mimo tego, że bardzo często padał ofiarą ideologicznej krytyki ze strony Mienżyńskiego, który nazywał go politycznym jezuitą, tenże Lenin po rewolucji powierzył Mienżyńskiego tak kluczowe stanowisko jak narkom, czyli ludowy komisarz finansów. Czy ta decyzja świadczyła o takim cynicznym pragmatyzmie Lenina, który po prostu docenił zawodowe talenty Mienżyńskiego i wzniósł się ponad osobiste animozje i jakąś moralność?
No, relacje Mienżyńskiego z Leninem w okresie emigracji były właśnie naznaczone taką ostrą i publiczną krytyką. I w jednej ze swoich takich emigracyjnych artykułów Mienżyński nazwał Lenina właśnie politycznym jezuitą i też politycznym włóczęgą, oskarżając go o wyciąganie z marksizmu tylko tych elementów, które były mu akurat w tym momencie potrzebne. I mimo tych ataków Lenin, który, jak to się mówiło, świetnie znał się na ludziach, właśnie docenił jego talent. Przywódca rewolucji uznał, że w gospodarce zwycięskiego socjalizmu dla każdego utalentowanego łajdaka znajdzie się praca. Mając na myśli właśnie Mienżyńskiego. I jest taki epizod z Brukseli z 1908 roku, opisywany właśnie przez tego Georgija Sołomona, pokazał właśnie obojętność Lenina na cierpienie innych. I Mienżyński, cały drżący po chorobie i oblewający się potem, niósł ogromny, ciężki kufer Lenina, który szedł sobie po prostu na luzie. Na uwagę o wykorzystywaniu chorego Lenin odpowiedział wesoło i obojętnie. Czyżby był chory? Nie, nic, wyzdrowieje. Po rewolucji Mienżyński niespodziewanie otrzymał właśnie stanowisko tego narkoma finansów, co mogło być spowodowane też jego doświadczeniem w pracy w prywatnym banku w Paryżu. Na tym stanowisku Mienżyński zajął się aresztowaniem sabotażystów, nacjonalizacją banków, no i konfiskatą złota.
A czy fakt, że Mienżyński prowadził narady i według relacji świadków przyjmował petentów leżąc na kanapie w swoim gabinecie, czy ten fakt świadczył o jego patologicznej bezinicjatywności i politycznej pasywności, która okazała się wygodna dla Stalina?
Mienżyński był osobą ciężko chorą. On cierpiał na astmę oskrzelową, niewydolność serca, przewlekłe choroby nerek. Miał też poważny, poważny uraz kręgosłupa. I ten uraz kręgosłupa był wynikiem potrącenia go przez samochód w Paryżu w okresie właśnie emigracji. I ten stan zdrowia sprawił, że trudno mu było siedzieć, tym bardziej stać. Dlatego też narady i spotkania w OGPU prowadził leżąc na kanapie w gabinecie. No i ta postawa w połączeniu z jego takim jego problemami natury psychicznej sprzyjała jego takiej patologicznej bezinicjatywności. I Mienżyński był z takim złamanym biurokratyczną dyscypliną partyjniakiem. Taka sytuacja była no, wyjątkowo korzystna dla samego Stalina, ponieważ Mienżyński był takim no, lojalnym figurantem, który nie wtrącał się w politykę i nie stanowił tak naprawdę politycznego zagrożenia dla Stalina. I to też pozwalało jego pierwszemu zastępcy, właśnie wspomnianemu wcześniej Jagodzie, który był aparatczykiem, i on tak przejął faktyczne kierownictwo i bez sprzeciwu Stalina wykonywał jego polecenia. Mienżyński, choć formalnie stał na czele OGPU, pozwalał Jagodzie przykryć to wszystko swoim autorytetem i wszystkie negatywne zjawiska właśnie związane z represjami.
A jaki był mechanizm działania operacji Trust, w skrócie polegającej na stworzeniu tajnej organizacji antybolszewickiej, która to doprowadziła w rezultacie do aresztowania dawnego znajomego Mienżyńskiego, eserowca Borysa Sawinkowa?
No tak, zresztą na temat Sawinkowa już nagraliśmy nagranie, serdecznie Państwa zachęcam do niego. Myślę, że też na temat tej operacji zrobimy materiał, który no, będzie poruszona jedna z takich kultowych operacji bolszewickich, kultowych operacji właśnie walki z opozycją, która zresztą podobno jest wykorzystywana do teraz przez Rosjan. Ale wracając już do samego Mienżyńskiego, to on jako szef OGPU no, doskonalił te metody walki z przeciwnikami reżimu, uznając właśnie metodę prowokacji za najskuteczniejszą. Jego operacje miały być takimi, można powiedzieć, że dziełami sztuki wykorzystującymi no, minimalne środki do osiągnięcia optymalnego efektu. I właśnie najsłynniejszą operacją, za którą otrzymał zresztą Order Czerwonego Sztandaru we wrześniu 24 roku, była właśnie operacja Trust. I też mechanizm tej operacji polegał na sfingowaniu tajnej, potężnej antybolszewickiej organizacji podziemnej w Rosji. Jej celem było wywabienie właśnie wrogów z emigracji. I na tę prowokację dał się złapać właśnie wspomniany Borys Sawinkow, pisarz i legendarny eserowiec, który był zaciętym właśnie wrogiem bolszewików. I Mienżyński i Sawinkow znali się zresztą z okresu młodości, kiedy razem właśnie uczęszczali do pracowni literackiej i studiowali na Wydziale Prawa. I Sawinkow uwierzył w istnienie Trustu, przeszedł granicę, by nawiązać kontakt i został natychmiast aresztowany w Mińsku. Choć Sawinkow został oficjalnie ułaskawiony, zamieniono mu karę śmierci na 10 lat, zmarł w więzieniu w 1925 roku w takich niejasnych okolicznościach.
No właśnie, a dlaczego Mienżyński, pomimo że był Rzekomo człowiekiem w gruncie rzeczy przyjemnym. Sprzeciwiał się na przykład wyjazdowi śmiertelnie chorego Aleksandra Błoka za granicę i też był odpowiedzialny za sfałszowaną sprawę akademicką, w rezultacie której rozstrzelano 60 intelektualistów, w tym wybitnego poetę Nikołaja Gumilowa.
No Mienżyński, który sam był zresztą literatem i dekadentem, został wyznaczony do nadzoru nad rosyjską inteligencją. I mimo że wielki rosyjski poeta Aleksander Błok chwalił jego prozę, Mienżyński zablokował jego wyjazd za granicę na leczenie, oświadczając Leninowi, że Błok zupełnie naturalnie będzie pisał wiersze przeciwko nam. I w rezultacie Błok zmarł w Petersburgu w sierpniu 1921 roku. Mienżyński był również odpowiedzialny za sfałszowanie sprawy akademickiej. To jest tak zwana sprawa Tagańcewa. W jej wyniku aresztowano około pół tysiąca leningradzkich uczonych, w tym właśnie profesora Tagańcewa. Mimo iż Tagańcew złożył zeznania pod warunkiem gwarancji zachowania życia, czekiści złamali umowę i rozstrzelali 60 przedstawicieli inteligencji, w tym poetę Nikołaja Gumilowa. I ten akt był tak rażący, że wielu stroniło od współpracy właśnie z bolszewikami.
A wiemy też, że OGPU odegrało bardzo, właśnie pod przywództwem Mienżyńskiego, bardzo istotną rolę w przeprowadzeniu kolektywizacji, która była wręcz nazwana drugą wojną domową i doprowadziła w rezultacie do śmierci około 6 milionów ludzi, co stawia go, zdaniem niektórych historyków, no, w takim na piedestale katów wśród innych szefów Czeki i NKWD. Jaką rolę odegrał właśnie Mienżyński w tym całym procesie?
No był on takim głównym pomocnikiem Stalina w niszczeniu chłopstwa w związku ze wspomnianą wcześniej kolektywizacją. I on już w swojej pracy dyplomowej na Wydziale Prawa wyrażał negatywne stanowisko wobec idei współpracy chłopskiej. Decyzja o kolektywizacji doprowadziła wtedy do wybuchu tak zwanej II wojny domowej w Rosji. W jej trakcie OGPU pod kierownictwem Mienżyńskiego odegrała właśnie kluczową rolę, ponieważ obawiano się, że Armia Czerwona może odmówić walki z chłopami. I OGPU musiało stłumić 14 tysięcy masowych demonstracji, około 20 tysięcy aktów terroru przeciwko władzy. I w wyniku też represji, wywózek głodu towarzyszącego kolektywizacji zginęło około 6 milionów ludzi. I ze względu na tą ogromną skalę ofiar niektórzy historycy szacują, że to na sumieniu Mienżyńskiego jest najwięcej zrujnowanych żyć niż na jakimkolwiek innym szefie służb specjalnych. I za jego rządów represje rozwinęły się w taką pełną skalę, a gułagi zaczęły wypełniać się setkami tysięcy więźniów właśnie.
A źródła wskazują, że Mienżyńskiemu przypisuje się pomysł stworzenia i wykorzystania w OGPU tajnych laboratoriów chemicznych.
I teraz pytanie, jaką rolę odegrało takie laboratorium, które miało wedle relacji produkować jady, które nie zostawiają śladów w organizmie? I w jaki sposób łączy się to z faktem, że Mienżyński zlecił nadzór nad tym laboratorium Gienrichowi Jagodzie?
No tak, Mienżyński to, co ciekawe, był takim zagorzałym botanikiem i przypisuje się mu inicjatywę stworzenia i wykorzystania właśnie przez OGPU tajnego laboratorium trucizna, to jest Laboratorium X. I celem tego laboratorium było opracowanie takich trucizn, które nie pozostawiają śladów właśnie w organizmie. To laboratorium znajdowało się właśnie na Łubiance i Mienżyński powierzył swojemu zastępcy, Gienrichowi Jagodzie, organizację i nadzór nad tym eksperymentalnym przedsięwzięciem. I fakt istnienia laboratorium trucizn powrócił w kontekście właśnie też śmierci Mienżyńskiego, bo podczas procesów pokazowych w 1938 roku jeden z aresztowanych lekarzy, Kazakow, który był pierwszym szefem tego miejsca, zeznał, że Jagoda dał mu wskazówki, by wypracować taką metodę leczenia, która miała przyspieszyć jego śmierć. I istnienie tajnego ośrodka do produkcji niewykrywalnych trucizn stało się idealnym elementem propagandowym w trakcie właśnie późniejszych stalinowskich procesów pokazowych.
A właśnie, Mienżyński umiera 10 maja 1934 roku. Oficjalną przyczyną śmierci jest ostra niewydolność serca. Dlaczego jednak 4 lata później jego następca, wspomniany Gienrich Jagoda, przyznał się oficjalnie do otrucia Mienżyńskiego, a jednocześnie co oznacza fakt, że w 1988 roku Sąd Najwyższy ZSRR pośmiertnie uniewinnił jednak lekarzy oskarżonych o współudział w tej zbrodni?
No tak, Mienżyński, jak wspomniałeś, umiera w 1934 roku, 10 maja w swojej daczy pod Moskwą i sekcję zwłok przeprowadzili czołowi lekarze kremlowscy, którzy orzekli, że śmierć nastąpiła z przyczyn naturalnych, ostrej niewydolności serca. Mienżyński był jednak ciężko chory, tak jak już wspomniałem, była to astma, choroby nerek, uszkodzony kręgosłup i było powszechnie wiadomo, że jest tak naprawdę w złym stanie zdrowia. I 4 lata później, w 1938 roku, podczas procesu pokazowego, jego następca Gienrich Jagoda przyznał się do otrucia Mienżyńskiego. Jagoda obciążył winą również kremlowskich lekarzy, wspomniany wcześniej Kazakow i Lewin, twierdząc, że niewłaściwym leczeniem doprowadzili do jego zgonu. Lekarze zostali, jak to można było się spodziewać, rozstrzelani, ale w 1988 roku Sąd Najwyższy Związku Socjalistycznego Republik Radzieckich pośmiertnie ich uniewinnił, co też podważało wersję o otruciu przez Jagodę. I przeciwnicy wersji o morderstwie twierdzą, że śmierć Mienżyńskiego w wieku 59 lat była nieunikniona z powodu jego rozległego, chronicznego obciążenia różnymi chorobami.
A teraz, jeśli chodzi o relację Mienżyński-Jagoda, to kto w zasadzie był prawdziwym szefem OGPU?
No, Mienżyński z uwagi na swój stan zdrowia pełnił rolę takiego figuranta na czele OGPU. I mimo że Jagoda był taką kreaturą Mienżyńskiego, to właśnie Mienżyński powierzył mu kluczowe kierowanie właśnie tymi kluczowymi sekcjami, w tym na przykład sekretnym operacyjnym zarządem. Jagoda w istocie faktycznie kierował wszystkim, a Mienżyński przykrywał jego swoim autorytetem te wszystkie polityczne zbrodnie. I Mienżyński był niezwykle tak naprawdę wygodny dla Stalina, gdyż on nie wtrącał się do polityki, był lojalny. No, Stalin odmówił zwolnienia Mienżyńskiego w 1932 roku, mimo jego próśb do dymisji ze względu na jego bardzo ciężki stan zdrowia. I tak naprawdę taki patologiczny stan Mienżyńskiego stworzył Jagodzie taką doskonałą możliwość do umocnienia się w hierarchii i realizacji stalinowskich dyktatów, co też uczyniło go drugim w teorii, ale pierwszym w praktyce.
A czym była tak zwana przesadna uprzejmość Mienżyńskiego? Mówiło się nawet o estetycznej bezwzględności.
No, można powiedzieć, że w przeciwieństwie do takiego stereotypu brutalnego czekisty, był znany ze swojej wyjątkowej uprzejmości i delikatności. Współpracownicy byli zdumieni, że Mienżyński on wydaje swoje krwawe rozkazy i prowadząc najbardziej okrutną pracę, często rozpoczynał swoje polecenia od słowa pokornie proszę. To pozornie miłe i takie łagodne zachowanie było według Romana Gula wynikiem jego takiego estetycznego postrzegania życia. Gul uważał, że Mienżyński, traktując życie estetycznie, ale nie etycznie, uważał, że estetyczna ocena pozwala tak naprawdę na wszystko. I to właśnie ta przesadna, łagodna i miła postawa połączona z jego takim intelektualnym i kulturalnym tłem czyniła jego bezwzględność bardziej wyrafinowaną i niejednoznaczną. Znany jest na przykład z takiej anegdoty, kiedy żegnając szlochającą żonę aresztowanego, uprzejmie jej powiedział: płacze pani? Dziwne. Przez te drzwi wyszło wiele żon na rozstrzał, ale nie widziałem, żeby ktoś płakał. Także można powiedzieć, że z jego strony było to niezwykle okrutne.
A na koniec taka ciekawostka, ponieważ mózg Mienżyńskiego wylądował jako taki unikatowy eksponat, pierwszy z kolekcji mózgów w Instytucie Mózgu. Jak to ma się do opisu Mienżyńskiego jako najbardziej zagadkowej postaci w kierownictwie leninowskim?
Po jego śmierci w 1934 roku jego pogrzeb odbył się z najwyższymi honorami państwowymi, a urna z prochami została zamurowana w murze kremlowskim. I równolegle z tymi honorami podczas sekcji zwłok Mienżyńskiego jego mózg został wyjęty i zgodnie z decyzją Politbiura w Instytucie tym utworzono specjalne pomieszczenie do przechowywania mózgów wybitnych działaczy. Mózg Mienżyńskiego, zalany parafiną, stał się w pierwszym na liście materiałów ilustrujących w tej kolekcji, ponieważ nie zdecydowano się na wyeksponowanie mózgu Lenina. Ten fakt podkreślał też taką, no, Stanisława ideologiczną, no, fascynację bolszewickimi przywódcami.
I drążony ten mózg Lenina, czy dość niewielki, ale
No Mienżyński był też opisywany jako najbardziej taka zagadkowa, tajemnicza, interesująca figura w kierownictwie. No a cała jego biografia składała się z masy zagadek. I z punktu widzenia etyki zabranie mózgu było straszne, lecz z estetycznego punktu widzenia, na który Mienżyński zwracał właśnie uwagę, było w porządku. I dziś mózg ten umieszczony w formalinie stoi na półce jako obiekt do badań i studiowania.
Dziękujemy Państwu za wysłuchanie tej jakże fascynującej opowieści o bardzo nietypowej postaci, barwnej można powiedzieć, chociaż mrocznej. No ta końcówka z mózgiem była naprawdę <laughs> zabawna. Natomiast no, pokazuje to, jak bardzo ta władza bolszewicka była odklejona od rzeczywistości. Czy coś jeszcze byś...
Odklejona, ale właśnie ze względu na operację Trust, no to niezwykle skuteczna, bo to jakie straty dokonała właśnie ta operacja, między innymi wobec Polski, no można powiedzieć, że jeszcze jest owiana cały czas pewną tajemnicą. Na zakończenie też oczywiście polecamy się wspieraniu naszego kanału i lajkowaniu, subskrybowaniu, udostępnianiu naszych nagrań.
Pozdrawiam, Stanisław Żuławski.
Jarosław Konoś.